Hej, wszystkim z tej strony skrimi, witajcie w nowym odcinku z Car Dealer Simulator. Wyszedł update, ale z takimi całkowicie rozwalonymi samochodami, całkowitymi gruzami i dzisiaj postaramy się je znaleźć. Ponoć mamy dostać maila o wyjątkowej ofercie. Z tej strony Brian, mam dla ciebie niezłą okazję. A Brian po prostu chciał auto nam sprzedać. <laughs> Wyrzucamy to wszystko do kosza i musimy chyba czekać na tego maila, a w tym czasie wystawmy samochody na sprzedaż. Ten to możemy najpierw umyć. Do mycia. Maciek już myje. A ten ma rdzę wszędzie. Proszę to naprawić. Naszego złotego samochodu nie sprzedajemy. Wystawiamy go tutaj. Zaraz będziemy mieć też 10. poziom reputacji i będziemy mogli w końcu ulepszyć budynki. A czy to auto jest w idealnym stanie? No zobaczcie! Nie może być lepiej. Odbieramy samochód. Ten też. Tego dajemy do mycia. Mam umyć auto, szefie. No a co masz robić niby? O, da się tu cofnąć przebieg. Cofamy do 45 tysięcy, a było chyba 54. Robimy zdjęcia z modelką od razu. <laughs> Jak to wygląda? Proszę bardzo. Wartość rynkowa 25 tysięcy. Dobra, dajmy 33 tysiące. Nie obchodzi mnie jakaś wartość rynkowa. Odbieramy kolejne auto, te wielkie auto. I tu też trzeba zmienić przebieg. O, jakieś 50 tysięcy kilometrów. Robimy zdjęcia. Pięknie. Pokazujemy, że są zainteresowani ludzie. 20 tysięcy. O, dzień dobry! Witam, w ofercie było napisane 33 tysiące. Proponuję 20. Masz szczęście, że twórca tej gry nie dodał tu żadnej broni. Do widzenia, miłego dnia. O, dzień dobry! Pasuje do pani ten samochód, idealny jest. Idealne ubranie. Te srebrne elementy. O, to rdza jest, proszę nie kucać. <laughs> <clears throat> Nieważne, nieważne. Te srebrne elementy pasują do pani ubrania. Niebieski lakier Arizona Blues, palety Porsche, proszę pani. 24 tysiące. Do widzenia.
Oh, hell no!
Co nie? O, we dwójkę równiusieńko. <laughs> Dzień dobry. Akceptuję, biorę go za 33 tysiące. O to chodzi. I mamy kolejnego klienta. 15 tysięcy proponuję. Do widzenia. To tutaj idzie akurat kolejny. Dzień dobry. 13. Do widzenia. O, nieprzeczytany mail. Pilne, kup samochód, sprawdź skrzynkę pocztową. Dobra, to mi się podoba. Wyjątkowa oferta, 14 tysięcy dolarów. Twoja decyzja, ale nie każ mi czekać. Potwierdzamy. Zobaczmy, co tu do nas przyjedzie. Niestety nie gruz. Hej, z góry uprzedzam, że cena to 14 tysięcy dolarów. No, mogłeś go umyć chociaż. Kupujemy. Oj, zobaczcie, zostały nam 4 punkty do nabicia 10. poziomu już. Bierz się do pracy. Dzień dobry. Proponuję 14 tysięcy. Proponuję, nie powiem tego na głos, bo mi odetną monetyzację. Stawiamy samochód. Ciekawe, czy w nim wszystko działa. Zobaczmy też przebieg. 36 tysięcy tylko. Cofnijmy go szybko, bo klientka na nas czeka. <laughs> I macha tam z tyłu. A zeskanujmy ten samochód. Zobaczmy, jaki jest stan techniczny.
Zacisk hamulcowy lewy przedni 1%. To jak ktoś będzie wracać do domu, to się zabije tym. Dzień dobry, interesuje się pańskim samochodem. W ogłoszeniu podano 20 tysięcy, proponuję 13 900. Do widzenia. Jakby mamy gwarancję na samochody, ale <laughs> jak właściciel nie przeżyje, to tego nie zgłosi. Wystawiamy za 31 tysięcy. O, kolejna osoba chce kupić, dzień dobry. Proponuję 15. Dobra, weź to za 17. 16 500. No dobra, 16. 15 500. I mamy 10. poziom, w końcu 10. poziom. A wiecie, co to oznacza? Oznacza to, że możemy ulepszyć biuro do 4. poziomu. Biuro, ulepsz. Dobra, 60 tysięcy. Co nowego? Nowoczesny budynek, więcej platform do prezentacji samochodów, więcej miejsca na parkingu, ulepszenie maszyny do naprawy, zatrudnij pracownika na recepcję, powiększenie magazynu. To mi się podoba. Ulepszamy. I czekajcie, mamy wszystko? Mamy wszystko chyba. Mamy wszyściu te... Wow! Wow! Wow, jak to wygląda profesjonalnie! Zarób 250 tysięcy! Wow, czekajcie, muszę się odsunąć aż. Odsuwamy się, żeby zobaczyć to... Co to jest? Co to jest? Jakie to jest wielkie! Ale przepięknie to wygląda. Dobra, możemy teraz wszystkie samochody tam wsadzać. Czemu to się zaparkowało samo? <laughs> A bo by było w środku. Dzień dobry. Cena w ogłoszeniu to 31 tysięcy. Proponuję 21. Proponuję, proszę pani, przejazd tym złotym autem. Po masce! Dzień dobry, 20 tysięcy to proszę wracać do domu. Zobaczmy, jak to jest z tym pracownikiem recepcji. Gdzie go się zatrudnia? Tutaj są pracownicy. Stanowisko pracy, nie, pracownicy. Przepisujemy ją do biura. Ciekawe, co ona będzie robić w ogóle. Co ona może robić? Halo? Karen? A, dobra, już jest 19, już nikt nie pracuje. Idziemy spać. O, dodajmy tutaj samochód do ekspozycji. Karen będzie zachęcać klientów. A nie mogę dać swojego złotego tutaj. Czekajcie, mogę go wziąć. Wow, jaki zakrzywiony monitor teraz mamy. Dodać zdjęcie. Stan techniczny 100%, stan wizualny doskonały. Wystawiamy go za $1 000 000. Tylko po to, żeby wystawić go w tym miejscu, żeby tutaj świecił swoją pięknością. Karen powinna się już pojawić. I co ona może robić? Dzień dobry. Szefie, nie musisz się o mnie martwić, działam pasywnie, ale skutecznie. Moja obecność podbija atrakcyjność pojazdów. Ty w tym czasie możesz się skupić na negocjacjach albo szukaniu nowych okazji. Czyli czekajcie, ona tutaj będzie stała i nic nie robiła dosłownie, a ja mam podchodzić i negocjować ceny. Do widzenia. Super asystentka. Co ona chce jej zrobić? Sprawdziła ją i poszła. Mamy w ogóle jakieś samochody z tym?
Wow! Z tyłu? Tu mamy jakiś wielki hangar! Wszystko jest razem teraz, ale cudownie to wygląda! Zobaczcie, jaką podłogę mamy premium. Musimy zarobić 250 tysięcy teraz, a to nie powinien być problem. Szukamy jakiegoś pojazdu, tylko nie za 100 tysięcy. O, czerwony taki jest jeszcze. Jedziemy na spotkania! W sumie to nie mamy czym. To idziemy na spotkania. Mamy pierwszego busa, to mi się podoba już. Dzień dobry. 53 tysiące, zobaczcie, jaki on jest zardzewiały. 40, 42, 45, mamy 46 tysięcy. Kupujemy. Dajemy chłopakom do obróbki. Bierz się do pracy. I idziemy po kolejny. Wow, jak super wygląda ten samochód. Dzień dobry. 24 tysiące tylko bierzemy to. Znaczy się nie opłaca. 18 tysięcy, 18 tysięcy, 19, 19, 300. Podoba mi się to. Bierzemy, jedziemy. A! Nawet wyjechać stąd nie mogę! Z drogi! Wskoczył mi pod auto. Na chodniku, co prawda. Nie no, ale śliczne jest to autko. O, to jest już naprawione. Bierzemy je do mycia. A te do usuwania rdzy. Idziemy po kolejne pół kilometra. Weź mnie podwieź. Dzięki. W lewo! W lewo poproszę! W lewo! No. Gdzie to auto jest? Tutaj są części już. O, czekajcie, te wraki można kupować? Może da się znaleźć te wraki? Dzień dobry, dam dwie dyszki. O, jak zszedł z ceny! 21! Jak znowu zszedł z ceny? 21,50, proszę bardzo. Jedziemy. A czekajcie, czekajcie, bo coś mnie jeszcze ciekawi. Czy można tutaj kupić jakieś upominki? A, sklep zamknięty, super. To co ci ludzie tutaj robią? Pozbywamy się w kolejnym rdzy, a te myjemy. Ale piękny jest ten czerwony, zmieniamy przebieg. 123 tysiące też ma. O! Udało się! 100 tysięcy! O, to ma 9 tysięcy. Może na 8 zejdziemy? O, nawet niżej! 7 tysięcy! 6700! Wow! Cena, wartość rynkowa 103 tysiące! Jak 103 tysiące? Stan techniczny 90%! Wow, to jest najdroższe nasze auto! 150 tysięcy! Dobra, 140 bardziej. 140? 140! Za 140 możemy to sprzedać! I sprzedajmy jeszcze nasz kolejny 33 tysiące tylko kosztuje. Wystawiamy za 47 tysięcy i postawmy te auto też tutaj, jakie one są piękne. Kolejny tutaj, wszystkie będą tutaj w salonie. O, mamy klienta, dzień dobry. 21 tysięcy, do widzenia. <laughs> Musimy je w końcu sprzedać. O, będzie tym zainteresowana. Najdroższe auto, tak! Proponuję 96 tysięcy. A czekajcie, ja go nie kupiłem za jakieś 50. Zaproponujmy jej 130 tysięcy. Cena bonusowa, proszę pani. Nie opłaca nam się w ogóle.
Dzień dobry. O! Sprzedajemy za 50 tysięcy! A kupiłem za 20. Dziękuję. Wystawiamy od razu kolejne. O! Dzień dobry! Okej, cena mi odpowiada 140 tysięcy! Sprzedajemy! Zobaczcie, mamy trzy... Wykup firmę od Little Sama. Czekajcie, czekajcie! Firmę możemy wykupić? Gdzie firmę możemy wykupić? Tutaj? W mailu? Nie ma w mailu. W banku? Rachunki i płatności! <laughs> 6 tysięcy w rachunkach! Dobra, nieważne. Gdzie mam niby wykupić firmę tam? Dobra, <laughs> nie sprzedajemy tego na razie, jedziemy tam. Jesteśmy na miejscu, czekajcie. Ten bar tutaj był wcześniej, dzień dobry. O, to jest Roger. Roger, wujek chyba, który z nami się kontaktował. Nie, nie wydaje się zadowolony. Cześć wujku, cały interes jest twój za 250 tysięcy dolców. Bierzesz to oficjalnie na siebie? Bierzemy. Wszystko co dobre kiedyś się kończy, co nie? Cieszę się, że mój stary biznes trafi w dobre i zdalne ręce. Twoje ręce, młody. A co mi to dało w ogóle, że to kupiłem? Straciłem tylko 250 tysięcy. Oj, zobaczcie, w barze <laughs> możemy brać upominki dla naszych klientów. Bierzemy cukierki. 30 cukierków. Aha, <laughs> nie mam miejsca. 10 cukierków i 10 paczek, które mogą się przydać w negocjacji. Idziemy spać w swoim biurze. Parę razy. A ci co jeszcze trzeba płacić? 117 dolarów za jeden dzień. Nic nie robienia. O, 31 tysięcy. Mam przykrą wiadomość, po jakichś 4 godzinach, 4 godzinach gry dostaliśmy kolejnego maila, ale zobaczcie z ofertą, zobaczcie na te dni, ile dni już minęło. Ktoś chce nam po prostu sprzedać kolejny samochód za 19 tysięcy. Nie ma żadnej wiadomości o wraku kompletnie, a było napisane w update'cie, że co 3 dni się to pojawia, jest już 66 dzień, a był 36 chyba na początku odcinka. A ten pojazd by wyglądał w ten sposób, byśmy go odbierali <laughs> i naprawiali. Niestety się to nie udało. Naprawdę się starałem. Ja wam dziękuję za oglądanie. Pa, pa.